Prawdziwe ziemniaczki to prawdziwe ziemniaczki. Siemanko, witamy wszystkich w naszej ciasnej kuchni. Michał, pytanie. Co cię tu sprowadza?
No dobra, historia wygląda tak. 3 dni temu Kaja zrobiła mi ziemniaki młode i były tak dobre, tak złote. No ale Kai tutaj zawsze nie ma, no i przyszedłem do ciebie, żeby się nauczyć w wieku 27 lat, jak takie ziemniaki zrobić, bo szczerze ci powiem, że nie wiem, bo nie jestem w kuchni, wiesz, architektem, ani wiesz, no nie interesuję się tym.
No.
No i myślę też, że dużo widzów tak naprawdę zastanawia się, jak zrobić takie złote ziemniaki. I poza tym teraz ziemniaki, zobacz, śmialiśmy się kilka lat temu, był serial w twoich vlogach, że ziemniaki to jest waluta i teraz rzeczywiście robią się takie czasy, że ziemniaki to jest waluta.
Był.
Także myślę, że na czasie też będzie ten film. No i po prostu ty mnie nauczaj, tak jakbyś mnie nauczał ćwiczeń. Ja spróbuję to zaaplikować i tak się mocno zaangażować w kuchni.
Okej. To ja już wiem, że pan Michał sobie przygotował kilogram ziemniaczków i na pierwszy rzut oka, jak widzicie, są już w miarę czyste. Często się zdarza, że są brudniejsze i wtedy zalecam je umyć gąbką, taką zwykła do zmywania oczywiście, świeżutka, ale te nie będą wymagały tego, więc wystarczy je tylko bardzo dokładnie umyć, no i pousuwać te niedoskonałości. Wypełnij całą miskę wodą i tak energicznie rękoma ciach, ciach, ciach. To, co się nie domyje, na pewno się wypali w temperaturze około 220, na pewno na początku.
220?
Tak.
A to Kaja coś robiła w 180, to jakieś wyjdą złote takie przypieczone, fajne.
No.
Ja też lubię przypieczone.
Wyjdą złotsze, jeszcze podlejemy trochę oliwą, ale to zaraz tutaj wszystko powiem. Ale widziałem, jakie Kaja robiła, bardzo fajny zapach unosił się po firmie, ale brakowało im właśnie tej złocistości, tego wykończenia. Ale jest taka opcja jeszcze, bo właśnie Kaja ci robiła całe ziemniaki. My możemy je przekroić na pół i one fajnie się tutaj przylepiają tak z tą oliwą do brzegu. No i tam wychodzi taka soczysta, złocista skórka. Każdy wie, o co chodzi. No.
Wylewam wodę.
Cyk, jeden ruch, tak jest.
Nie jak z makaronem.
Masz kosę? Na pół przekrój każdego ziemniaka.
Ale nie pousuwałem jeszcze tych.
A to zanim owca tutaj niech sobie obiera. Masło tłuszczone z ziemniakami, no nie za bardzo, ale do naleśniczków jak najbardziej. Tutaj naszykowałem sos barbecue, ketchup.
I czosnkowy.
Mam ochotę na barbecue dzisiaj.
Na końcu jeszcze dobrze dosolimy, ale to po pieczeniu.
O! Dobra, czyli solimy po pieczeniu i co, na pół mam przekrajać?
Technika nie jest idealna,
Ale działa, tak?
ale ważne, żeby była skuteczna, tak?
A to jest na przykład uznawane jako niedoskonałość? Nie, no już, no.
Nie, nie, nie ma co przesadzać, nie.
A tu na przykład, o to coś, nie, to nie jest niedoskonałość. Jak na przykład bym chciał dziewczynie zrobić, to należy usunąć wtedy takie rzeczy.
No to można bardziej się tak postarać.
No. A właśnie, a propos techniki, to może mi pokażesz, jak przeciąć ziemniaka na pół dobrze.
Dobra. Dobra, tu usunę jeszcze. Fajnie. <laughs> Nie wyszło. Nie próbujmy.
Czyli pozostanę przy swojej technice. Ciach, teraz tak. I tego.
Ciachnij go na pół.
Aaaa! Świry. Nic się nie stało. Jeszcze. A, no właśnie, a jak z piekarnikiem? My go ustawialiśmy wcześniej po prostu, żeby się rozgrzał.
Tak jest.
Przez ile czasu?
Piec rozgrzany. Tak myślę, że 10 minut mu zajmie, żeby się tak solidnie nagrzał.
Mhm.
Ustawiłem na początek 220 stopni. Tu jest grzanie góra-dół, termoobieg i pewnie tak przez pierwsze 40 minut w tylu stopniach sobie poleżą i później właśnie zmniejszymy do 160, 180.
Oj, powiem ci, mam taką ochotę na te ziemniaki. Wczoraj taki trening dojebałem, rekord w siadach.
No.
Zrobiłem łącznie praktycznie 30 ruchów z dwusetką, więc jak jesz te ziemniaki, to czujesz ten potas, czujesz, że to wsiąka od razu w ciało.
Tak.
Pierwszy raz to robię, serio, nigdy nie robiłem młodych ziemniaków w piekarniku, nigdy w życiu. No robiłem tylko w piekarniku gotowe, mrożone, nie?
Już pół kilograma mrożonych się zje, to już robi się w buzi tak sucho i już musisz popijać albo kolą, albo czymś, jakimś Pepsi czy innym napojem, a tutaj wiesz, kilogram, ja czasami nawet na redukcji po 1,5 kilograma ziemniaków takich pieczonych jadłem.
Mhm.
No, żeby się solidnie zapchać. Prawdziwe ziemniaczki to prawdziwe ziemniaczki.
Chyba git. Jeszcze jest czarny. Ja robię jak dla dziewczyny bym robił. Jeszcze jest niedoskonałość. Jeszcze.
Będą komentarze, taki się wyrzuca. Nie wyrzucimy.
Ale nie wyrzucamy, dobry ziemniak.
Dobry jest, zajebisty.
No.
Wszystko się wypali, dawaj.
Pozostałe dwa ziemniaki. Powiem wam, że no wiem, jak to będzie smakować. No i mogę to robić, nie? Nie jest to jakieś ultra długie póki co. Wiadomo, że trochę dłużej to zajmuje niż makaron, ale już makaron tak mi się przejadł.
Że tylko makaron jeść, to... No nie no, raz na jakiś czas coś takiego bym zrobił. Jest trochę pożywienia, co?
Proszę wkręcić teraz oliwę.
Oliwa z oliwek najwyższej jakości.
Ja tutaj mam dla Ciebie gotową mieszankę przypraw do ziemniaków i frytek i w składzie jest to, co lubię, czyli sól, czosnek, kolendra, papryka, cebula, kminek, majeranek, liście, kopru, cząber itp.
Dobra, polewam tak śmiało, nie?
Tak, tak.
O, coś takiego, nie? Śmiało, śmiało.
Tak jest, tak jest.
Śmiało, śmiało.
To już starczy, no.
Starczy? Dobra.
Proszę sypnąć. To będzie pierwsze sypnięcie przed takim wymieszaniem.
I... Dobra, czyli jedno sypnięcie, czyli takie.
Pokryje.
Czy za dużo?
Jeszcze tutaj ciut. Dobra. I teraz tak się bierze miskę. Coś takiego robi. Tak. Jeszcze druga strona.
No tak, żeby te ze spodu wyszły na zewnątrz. Proste. Nie no, widać.
Sypnij jeszcze troszkę przyprawą.
Ale widać, że jest doświadczenie.
Już powoli się pokrywają właśnie oliwą i przyprawą.
Mhm. Dobra.
To jeszcze ty musisz nabrać praktyki z tym.
I mam zrobić to teraz.
No, delikatnie na początku.
O, trzeba poćwiczyć to. Już nie chcę. O!
O.
O, kant, dobra. Jest gites, nie?
To jeszcze poprawię.
Dynamiki więcej, po prostu nie z siły.
No. O!
O kurwa, dobra, jest.
Git, idealnie są pokryte.
Co, czosnek od...
Siłowo go masz rozerwać.
Siłowo.
Siłowo. Weź 3-4 ząbki, takie solidnie, duże.
Mhm. Też ze skóry oczywiście całkowicie muszę je obrać.
Tak, delikatnie, bez, nie obieramy ze skóry.
Nie obieram.
Tym wrzucamy tak. I między ziemniaki.
Tutaj.
Tak jest.
Czy może tu, nie? Strategicznie tak.
Możesz, ja to i tak przysiągnę.
No.
To proszę zamknąć naczynie. Voila. Cyk i musisz uważać, żeby się nie poparzyć. Wkładasz do pieca. Wracasz za godzinkę, pewnie 10 minut. A młode ziemniaki to szybko się zrobią.
Dobra, temperatura 220.
Tak jest.
Ping-pong, czyli góra i dół jest to ogrzewanie, tak?
Tak jest.
I piłeczka na środku, bo ja tam wcześniej używałeś jakiejś terminologii mi nieznanej. Jest ping-pong, czyli tu, tu i kulka. I co, wracamy za godzinę. Minęła godzina 10 minut i teraz jeszcze chcę, żeby dla was kapitan powiedział, kiedy macie wiedzieć, żeby wyjąć ziemniaki. Co mi daje znać, że one już są gotowe.
Myślę, że widać kolorek.
Że już...
A wyciągniemy i będzie wszystko widać. To, co widać tutaj, a nie widać teraz na kamerze.
Mhm.
Bierzesz tak ręcznik.
No.
Uważasz na ścianki.
Cyk. Położymy na to. Cyk. Myślę, że jest idealnie.
Złote.
Są złote, jest delikatne przypieczenie. Nie za mocne, żeby właśnie nie czuć jakiejś spalenizny. No i tam fajnie przywarło na dnie. Będzie taka jeszcze chrupka. Ach!
Zajebiście, a powiedz mi, solimy jeszcze? Na wierzch?
To już tak jak ty lubisz. Ja bym dosolił w chuj.
Ja dosolę też. No i co? I to by było na tyle, nie?
Tak jest. Dziękujemy bardzo za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie. No. I wkrótce kolejny ekspresowy przepis. Albo jakiś challenge.
Master Dzik.
Jakiś master dzik.